W Ostromecku znajdują się dwa pałace. Jeden barokowy z XVII wieku i klasycystyczny z XIX wieku. Dlaczego aż dwa pałace? Jakub Martin Schönborn po przejęciu majątku stwierdził, że stary pałac nie jest wygodny do zamieszkania. Postanowił wybudować nowy. Był tak zadowolony z efektów swojej pracy, że postanowił zmienić bieg drogi z Dąbrowy Chełmińskiej do Strzyżawy, tak aby pałac był widziany już z daleka. Dziś będę gotował we wnętrzach tego nowego pałacu. Ale zanim przyjdzie czas na gotowanie, muszę zrobić zakupy po drugiej stronie Wisły. Zanim wrócę do pałacu, opowiem Wam jeszcze o przedwojennych właścicielach Ostromecka. Alvenslebenowie mieli dwóch synów. Starszy, Lilu, po wybuchu II wojny światowej uciekł do Rzymu i dostał się do dywizji generała Andersa. Natomiast Tito, młodszy, był kompletnie innym przeciwieństwem. Służył w dywizji SS, gnębił Polaków i Żydów. Ostatecznie odrzucili go nawet Niemcy, nie uznając go za rasowego Aryjczyka. Został zdegradowany. Potomkowie Alswebenów zrzekli się praw do Ostromecka pod jednym warunkiem, że na zawsze zostanie on publiczną własnością mieszkańców Bydgoszczy. Dziś zarządzany jest przez Miejskie Centrum Kultury. Przygotuję dla Państwa kotlety ze schabu w sosie czosnkowym, z pieczarkami i ze szpinakiem. Potrzebuję 3 kotleciki ze schabu. Piękny kawałek. Przekroję na pół i wykroję 3 ładne kotlety. Idealny schab z firmy Prosiaczek, który dostarcza mi właśnie króla mojego dania. Natnę tłuszczyk, nie będę go zdejmował. Tak nacięte kotlety przyprawię solą. Duży młynek po królewsku. Z jednej strony i z drugiej. Czarny pieprz. Na patelnię wleję olej. Przygotuję w międzyczasie cebulkę. Przekroję na pół, na pół. Ząbek czosnku i tymianek. Wrzucę mięso.
Cebulę, czosnek, świeży tymianek, paprykę wędzoną, słodką. Dosyć sporo. Schab się pięknie ścina. W międzyczasie przygotuję już cebulę do sosu. Dosyć spora kostka. Chciałbym, aby była wyczuwalna w moim daniu. Czosnek pokroję w plasterki. Schab już mi się obsmażył. Na pewno jest w środku jeszcze troszeczkę surowy, ale o to mi chodziło. Odłożę go na bok i na patelnię dorzucę pozostałą cebulę razem z czosnkiem. Dodam łyżkę taką dużą masła. Pozwolę, aby wszystko razem się połączyło. Kilka płatków papryki. Potrzebuję łyżeczkę mąki. Powstanie taka delikatna zasmażka. Dzięki temu sos będzie gęstszy, ale będzie miał bardzo kleisty smak. Ale to nie koniec. Dodam śmietanę, odrobinę wywaru. Całość pogotuję kilka minut, aż zgęstnieje. Sos lekko zgęstniał. Potrzebuję jeszcze pieczarki. Pokroję w cienkie plasterki. Nie będę ich długo gotował, ponieważ chciałbym, aby były widoczne w moim daniu. Dosyć sporo. Troszeczkę soli. Czas na szpinak. Schab, który poduszę dosłownie chwilę, aby się tylko ściął w środku i lekko nabrał czosnkowego smaku. Idealnie, pachnie naprawdę cudownie. Szkoda, że Państwo tego nie czujecie. I tak przygotowany schab ląduje na talerzu. Szpinak, czosnek, pieczarki, soczysty schab. Czego więcej? Oczywiście dobry ser dojrzewający. Troszeczkę tymianku do dekoracji, listki mięty.
I moje pałacowe danie gotowe. Obecnie w nowym pałacu mieści się restauracja. A co się mieści w starym pałacu? W starym znajduje się Muzeum Fortepianów. Kolekcję ponad 50 instrumentów stworzył Andrzej Szwalbe, wieloletni dyrektor Filharmonii Pomorskiej. Celem kolekcji było przedstawienie rozwoju fortepianu w XIX wieku, jego mechanizmu, aparatu brzmienia i wyglądu. Z okien Starego Pałacu rozpościera się przepiękny widok na Dolinę Wisły. To już wszystko w tym odcinku. W następnym spotkamy się również w Ostromecku. Do zobaczenia.